Ja pierdykam, pier, pierdykam, ja pierdykam, pier, pierdykam. Zginął jak śledź. Jezus, Marysio, Marysio, nie rób mi tego.
Give me your love. I need it. Oh yeah. Why don't you give me your love?
Dzień dobry, witajcie, ja jestem Palion, a dzisiaj zagramy sobie w Minecrafta Skywars. Dawno Minecrafta nie było, tydzień temu aż. To już normalnie, to jest, to jest kurde grzech nie nagrywać Minecrafta na kanale Minecraftowym w sumie. Także już jest, spokojnie, nie bijcie, były vlogi. Coraz częściej się będą też pojawiać vlogi, bo podoba mi się to. Są to Skywarsy, Skywarsy też bardzo rzadko w sumie nagrywam, także jeżeli chcecie więcej tych Skywarsów, wyjście pięćdziesiąt łapek w górę i będzie kolejny odcinek wtedy, kiedy wbijecie to. A jeżeli nie, to, to nie będzie. Możecie też pisać w komentarzach, czy chcecie, bo też yy, wznawiamy serię w sumie Nasz Nowy Dom, ciągle jest, ale mało czasu, to jest strasznie dużo czasu poświęcić trzeba na ten odcinek, ale w weekend, na, w ten weekend postaram się dla was to nagrać. No i chcemy jeszcze zorganizować serię Idealna Niania. Jeszcze ogarniecie dopiero jak wrzucę odcinek z tego, ale to dopiero potem, spokojnie. To, to się okaże z czasem. No i kurde, już tutaj przechodzimy na pierwszą arenę. Pierwsza arena wystartowała w tym odcinku ze Skywarsów. Skywarsy, tego było masę na moim kanale. Kurde, nie wiem, który to jest w sumie odcinek. trzydziesty któryś chyba, z czego co pamiętam. W sumie nie pamiętam, <laughs> ale nieważne, gramy w Skywarsy i trzeba wreszcie z komuś zryć tutaj tupet, bo dawno Palion tu nie grał i trzeba by kogoś zabić. Kto to jest? O kurde, sta... Nie, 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 aj, V I P, czy jak i kto to jest? Do, do widzenia, idę na środek. I kle, kurde, klepotana do wodolawy, spal się, Leniu. Zginął, dobra. Zginął jak śledź. No nie, ja pierdykam, co za agresor. Uwaga. Ja pierdzielę, spieprzaj. Jezus, Marysio, Marysio, nie rób mi tego. Kuźwa, nie, no kurde. Dobra, nieważne. To się nie liczyło. To się nie liczyło. Mamy pierwszego killa w karierze, no a my widzimy się już na kolejnej arence. Hej, cześć, witam. Kurde, na kolejnej arenie w Minecrafcie. Zrozumieliście? Minecraft to jest gra pospolita w naszej rzetelnej Polsce, no w sumie C S G O też, League of Legends też, te, też, mhm. Fajnie, fajnie gadam, polska gotka, trudno gotka, śląski język, trudny język, no fajnie, <laughs> dobra, nieważne. Kto tam jest? Jakiś papi siedem, papi, papi, nie no, ja pierdykam, dałem radę, papi! Ale u mnie jest tak zimno dzisiaj było, że ja mam tak zmarznięte palce, że nie umiem klikać myszki. Nie potrafię, ziomy, ziomy musicie mi dać donata na prąd albo na ocieplenie, bo <laughs> zimno mi. <laughs> Nieważne, dobra. O kurde! Dobrze! O, o nie!
Oto, o to w tym chodzi. Giń! Giń! Perły! Uuu, moje perły tam są. Moje perły tam są, uciekły mi. To jest moje. A, widzieliście? To tak, to jest, to jest technika. Technika paliona, ten, ten się tepie perłą. Tu, tu jest typek, kopie się tam u góry, już mnie wyminął. Ja sobie tutaj z łuku go rozdupi... No, nie, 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 kurde, nie, proszę. Elo, kurde, ziom! Ziom! Ja pierdzielę, nie trafiłem perłą, ale ze mnie jest Kysy. Kysy wygrał, a to była ostatnia osoba. O Boże, co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. To widzimy się na kolejnej, może ostatniej arence. Jest kolejna arenka, ale jestem ucieszony, radosny, z uśmiechem na twarzy lecimy zabić członków ekipy w Minecraft. Tak. No, pozdrawiam widzów, którzy są na arenie, bo do mnie pisali i zapomniałem ników. Po, a, a widzicie? Mój, mój widz mi czyta w myślach. Pozdrawiam Luxiego, Lu, Luxi, pozdrawiam cię bardzo, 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 bardzo serdecznie. Aż tak bardzo normalnie, widziałeś? Kuźwa, myślałem, że miecz wywaliłem, ale już nie... Pijawa! O kurde, pijawka, nie? Zaraz, uwaga. Jezus, ale mam zdrętwiałe palce, lamię w to jak Żyd, no bo... Uwaga, proszę, proszę, nie, proszę, nie! Nie rób mi tego, proszę! Pijawa! Nie, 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 proszę, nie, pijawa, co ty zrobiłeś, pijawa? Ja pierdykam, pijawa, nie! Pijawa mnie zabił. Kurde. Dobra. Widzimy się na pożegnaniu. To by było na tyle w tym odcinku. Odcinek był w sumie radosny. Nie wiem, dlaczego tak dużo jest energii dzisiaj we mnie. Kończyłem lekcję o osiemnastej, zmęczenie i w ogóle. Ale, ale dla was trzeba być energicznym w sumie. Także pozdrawiam wszystkich widzów, lajkujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Kliknijcie tam w ten dzwoneczek, czy tak to jest dzwoneczek, kliknijcie, bądźcie na bieżąco. Wtedy będą wam się wszystkie filmy wyświetlało normalnie na, na e-maila, na tam wszystko, żebyście mieli wszystko pod nosem. Wystarczy tylko obejrzeć. No, także dziękuję za oglądanie, dziękuję za uwagę. No, <laughs> także cześć.